A dzisiaj oceniamy Team X. Zapraszam do oglądania. Okej, samochody. Dalej.
Patrzą na mnie typy, gdy podjeżdżam w nowym Lambo. Natsu bad bitch, Natsu wygląda jak Kendall. Natsu boss bitch, tak jak Barack Obama. Nie masz teamu, nie masz stylu, no a Natsu Obama. Jestem Natsu, jestem bad bitch, nie mam czasu na to, żeby gadać z tobą bez potrzeby.
Nie mam czasu na to, żeby gadać z tobą bez potrzeby.
A twój chłopak patrzy, kiedy ja wychodzę z toalety. Na sobie mam tylko skiety, Natsu naciska przyciski, moi ludzie to rakiety.
Czaro! Czaro to nie twoja liga.
Tą zwrotkę oceniam Natsu na jakieś 4 na 10.
Moich wsadów nie pobije nawet LeBron James. Takich jak ty zjadam na śniadanie, tak jak 7 Days. W 7 dni, 7 fur, w każdej furze 7 miejsc. Team X to wilki, znów widzisz szpilki. Za czarem oglądają nawet milfy się. Wróciłem z siłki, ty masz urodzinki. Wiesz, co będziemy robić razem cały
Zwrotka 3 na 10. Sorry, Czarek.
dzień.
Jestem Monia, mów mi Monia Liza. Dzieło sztuki, które chcesz polizać. Słucham żaby albo słucham Kiza. Taka Ameryka, że pytają, gdzie ta wiza. Na mieście wołają na mnie rich bitch. Wszystkie drzwi otwierają dla Moniczki. Cała na czerwono La Casa de Papel i wszystko się zgadza, bo cały team robi papier.
Zgadza, tylko tak się wypowiem na ten temat. Żeby wiedziała przynajmniej, o czym śpiewa, no może wie, o czym śpiewa, no bo w końcu ma ten wiek i dobrze tego po polsku nie zaśpiewa, ale takie teksty, no po polsku dobrze, że nie zaśpiewałem, to znaczy ten cały tekst, no to tak samo. What do you know? I no, no, no way, nie wiem. Ale oceniam ją 6 na 10. Dobra, dalej.
Już nie Team XD, to Team X2. Gdzie ta cała wasza straszna agencja? Bo mamy wielką willę, wy domek z kart. Wiesz, kto tworzy trendy, wiesz, kto ma te wersy. Karol Pieszko pierwszy i jestem jedyny, więc nie będzie już
Mm.
5 na 10.
Oh really? Ostra tak jak chili? Patty to bad bitch, Patty w wielkiej willi. Studentka Koźmiński, a mnie nie nauczyli tego, jak się robi sos. Wait, oh really? Really? Bardziej fioletowa niż Elisa Violet. Kiedyś Disney Channel, teraz tylko Billy. Skarbie, oni cisną dramę, Patty businesswoman, bitch, please. Jesteś trendsetterką, ty idziesz za tłumem.
Szczerze nie wiem. Może niech będzie. Znaczy, jaką ocena? 7 na 10. Super ocena.
Najstarszy w stadzie, Papa Smurf. Nie rusza mnie nawet Gargamel. Nie mam czasu na rymy, bo lubię bawić się. One mówią mi daddy, bo lubią bawić się. Poszło, granat, bo to wybucha mocno. Słucha tego papa, słucha nawet Chica z Tokio. Shio Rockstar, Team X to rodzina. Jeśli chcesz to przeżyć, to ziom z nami nie zaczynaj.
Nie wiem, nie wiem, bo to takie. Dobra. 5,5 na 10.
Jeśli chcesz to przeżyć, to ziom z nami nie zaczynaj. Nie mam żadnych ksyw, sweet bitch, jak Londyna jedzie limuzyna, nie Eluwina. To wielki finał, lecę po tym bicie jak dziewczyna Aladyna. Hej, hej, wiesz, że robimy to daily. Siedem samochodów, tak jak Szybcy i Wściekli. Mamy nowe torebki, w wolnym czasie z moimi bitches liczymy setki.
Oczywiście ocenka 10 na 10.
Leksiu nie Lexi, wjeżdżam na grubo, kopara i bewsztyk, yeah. Wow. Nie mieszczę się w Lambo, to jeżdżę koparką, ty wisisz mi sianko, yeah. Wow. Jadę po bicie jak Biggie na szczycie, lubię jeść sowicie, yeah. Wow. Największy w rodzinie, nikt z was już nie zginie jak w poprzednim teamie, yeah. Wow.
Teraz chcę wam coś powiedzieć. Ta zwrotka 9 na 10, a teraz posłuchamy tego.
I w tym właśnie momencie zaczynamy nową edycję Filmu X!
Ach.
I od dzisiaj filmy na naszym kanale będą się pojawiać codziennie o 16. I mamy też dla Was konkurs. Przez 7 dni, jeżeli pod każdym filmem zostawicie łapkę w górę, komentarz.
Dobra. Do zobaczenia jutro w następnym odcinku. Oczywiście są kolacje. Połowę pizzeryjki i jedną bułkę.